W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o wyrażeniu mas bien. I możecie sobie pomyśleć, <laughs> zaraz, zaraz, Oskar, przecież mas bien jest niepoprawne, mówi się mejor, prawda? No, zależy. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o wyrażeniu mas bien, które jest poprawne, ale tylko w specyficznych sytuacjach. Porozmawiamy o tym, kiedy jest poprawne, a kiedy oczywiście jest niepoprawne i kiedy trzeba to zamienić na mejor. Także odwiedzajcie mojego Facebooka, Instagrama, znajdziecie linki do tych kont pod spodem w opisie, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. Jeśli mówimy o tym, że ktoś coś robi lepiej albo coś jest lepiej zorganizowane czy cokolwiek, oczywiście w takich sytuacjach nie możemy powiedzieć mas bien, musimy powiedzieć mejor. Jeśli znaczy to lepiej, zatem zapamiętajcie, że tak samo jak po polsku nie można powiedzieć bardziej dobrze, to tak samo po hiszpańsku trzeba powiedzieć mejor, a nie mas bien. Co znaczy w takim razie mas bien i w jakich sytuacjach jest poprawne? Jest jak najbardziej poprawne. Otóż w sytuacjach, kiedy znaczy nie lepiej, a raczej. W takich sytuacjach będziemy używali tego w języku hiszpańskim i zaraz ułożymy sobie kilka przykładów. Jeśli ktoś do nas mówi ese coche me parece muy caro, ese coche me parece muy caro, czyli ten samochód wydaje mi się drogi, bardzo drogi. My możemy odpowiedzieć na to, jeśli się z kimś nie zgadzamy, mas bien al contrario, me parece bastante barato. Mas bien al contrario, me parece bastante barato, czyli raczej odwrotnie. Bardziej wydaje mi się tani, wydaje mi się dość tani. To znaczy, że nie zgadzamy się z kimś i dajemy raczej odwrotną sytuację do tej, którą ktoś nam przedstawia. Tak właśnie będzie tutaj funkcjonowało mas bien. Możemy tym odrzucić to, co ktoś mówi i powiedzieć, że jest raczej zupełnie inaczej. Na przykład. Kolejny przykład. David es el novio de Ana, no? David es el novio de Ana, no? Czyli Dawid jest chłopakiem Any, nie? A my możemy na to odpowiedzieć que va, mas bien su amigo, su novio se llama Miguel. Que va, mas bien su amigo, su novio se llama Miguel. Czyli ależ skąd? Raczej jej znajomym. Jej chłopak ma na imię Miguel. W taki sposób możemy kolejny raz odrzucić to, co ktoś mówił, skorygować, poprawić i powiedzieć, że raczej jest zupełnie inaczej niż ten ktoś myśli. Oczywiście za pomocą mas bien nie tylko musimy koniecznie kogoś korygować, możemy po prostu doprecyzowywać informacje, mówiąc, że ktoś raczej jakiś jest, albo całkiem jakiś jest, może nie do końca, ale raczej jakiś tam, albo całkiem jakiś tam. Na przykład Como era el tío de María? Como era el tío de María, czyli jaki był wujek Marii. Możemy powiedzieć na przykład eh, era muy alegre, muy simpático, más bien bajito. Era muy alegre, muy simpático, más bien bajito, czyli był e, wesoły, radosny, był sympatyczny, raczej niski, raczej niziutki. E, oczywiście być może nie do końca niziutki, ale raczej niski, tak byśmy go określili. Może nie całkiem niski, ale raczej niski. Tak właśnie też funkcjonuje mas bien w języku hiszpańskim. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego tutaj było era, e, oczywiście czasy przeszłe omawiam w moim kursie o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie i znajdziecie link do tego kursu pod spodem w opisie. Jeśli macie ochotę, to serdecznie Wam ten kurs polecam. Kolejny jeszcze przykład. No es una autopista, sino más bien una autovía. No es una autopista, sino más bien una autovía. Czyli nie jest to autostrada, a raczej, lecz raczej jest to droga szybkiego ruchu, droga ekspresowa po prostu. I jest to akurat prawda, tutaj na Wyspach Kanaryjskich nie ma takich płatnych autostrad, które raczej są zwane autopista. Jest to po prostu autovía oficjalnie, czyli droga ekspresowa, nie płaci się za nią. W każdym razie Kanaryjczycy i tak mogą na to powiedzieć autopista od czasu do czasu, bo po, po prostu takiej płatnej autostrady nie mają. I ta droga właśnie wychodzi z Las Palmas i biegnie całkowicie na południe. Dlatego jeśli chcielibyśmy doprecyzować, możemy powiedzieć no es una autopista, sino más bien una autovía. Jeszcze jeden przykład. Carlos estaba muy enfermo, no? Carlos estaba muy enfermo, no, czyli Carlos był bardzo chory, nie? My możemy na to powiedzieć no, más bien parecía un poco cansado. No, más bien parecía un poco cansado. Czyli nie, raczej wydawał się trochę zmęczony, ale na pewno nie chory w domyśle. Raczej wydawał się trochę zmęczony, dlatego być może odniosłeś takie wrażenie, ale nie był chory. Tak właśnie możemy używać mas bien w języku hiszpańskim. No i tak to właśnie wygląda, tak działa mas bien w języku hiszpańskim. Zapamiętajcie, że jest to raczej, a nie jest to lepiej. Jeśli chcę powiedzieć Marcos canta lepiej niż ja, canta mejor que yo, zawsze będzie tutaj mejor, czyli Marcos śpiewa lepiej niż ja. E, tutaj musimy użyć mejor, a mas bien to będzie raczej tak, jak widzieliśmy to na tych przykładach, które podaliśmy sobie w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten krótki odcinek Wam się podobał. Jeśli tak było, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy takie odcinki Wam się podobają i czy chcecie więcej takich krótkich, niedzielnych odcinków, tak jak to już któryś z kolei e, mamy. I ja na sam koniec pokażę Wam, gdzie nagrywałem ten odcinek. Jestem na plaży La Laja w Las Palmas de Gran Canaria, tak naprawdę pod Las Palmas de Gran Canaria, dlatego że Tutaj mniej więcej miasto się kończy i zaczyna się ta autovia, która zjeżdża aż na południe wyspy. Jest to plaża trochę inna niż te wszystkie, trochę ciemniejsza niż te wszystkie, które są w mieście. One są bardziej piaszczyste, a tutaj mamy taki bardziej już wulkaniczny piasek. Tak to właśnie wygląda. Dzisiaj jest całkiem ciepło, ale akurat nikogo nie ma, więc w spokoju mogłem nagrać ten odcinek. Także pozdrawiam Was stąd bardzo serdecznie. Ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym jestem nieskończenie wdzięczny za wsparcie. Bez tego wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcecie zostać patronami, a jeszcze nimi nie jesteście, odwiedźcie serwis patronite kropka p l. Od niedawna można też wesprzeć Hablo Español, kupując mi wirtualną kawę przez serwis Buy Coffee dwa. Linki pod spodem w opisie. No i teraz to już naprawdę wszystko. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.